I am not ashamed of the gospel of Christ.
Nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej.
It's the power of God, the salvation for everyone who believes, for the Jew first and also the Greek.
Ona jest mocą Bożą ku zbawieniu dla każdego, kto wierzy. Najpierw dla Żyda, a potem dla Greka.
For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith.
Bo w niej objawiła się sprawiedliwość Boża z wiary w wiarę. Tak jak jest napisane, sprawiedliwy będzie żyć z wiary.
For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who suppress the truth in unrighteousness.
Gniew Boży objawia się z nieba przeciwko wszelkiej bezbożności oraz niesprawiedliwości ludzi, którzy przez nieprawość tłumią prawdę.
Because what may be known of God is manifest in them, for God has shown it to them.
To, co o Bogu mogło być poznane, zamanifestowało się przed nimi, ponieważ Bóg sam im to pokazał.
This is the Bible.
To jest treść słowa.
For since the creation of the world, his invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse.
Ponieważ od stworzenia świata jego niewidzialne atrybuty są bardzo wyraźnie widoczne, są rozumiane przez rzeczy, które zostały przez niego stworzone. Widać w nich nawet jego wieczną moc oraz boskość. Dlatego ci ludzie nie mają żadnej wymówki.
Because although they knew God, they did not glorify him as God, nor were thankful, but became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened.
Mimo tego, że poznali Boga, nie uwielbili Go jako Boga. Nie byli wdzięczni, ale znikczemnieli w swoich myślach, a ich głupie serca zostały zaciemnione.
Professing to be wise, they became fools, and changed the glory of the incorruptible God to an image made like corruptible man and birds and four-footed animals and creeping things.
Nazywając siebie sami mądrymi, stali się głupcami. Zamienili chwałę niezniszczalnego Boga na obrazy tworzone przez człowieka, które ulegają zniszczeniu. Obrazy ptaków, płazów oraz pełzających zwierząt.
All the kinds of worship gods things.
Możecie tutaj wpisać wszystkie rodzaje różnych bogów.
Therefore, God also gave them up to uncleanness.
Dlatego Bóg wydał ich na pastwę ich nieczystości.
He doesn't control you.
Widzisz, Bóg ciebie nie kontroluje.
In the lust of their hearts to dishonor their bodies among themselves, who exchanged the truth of God for the lie, worshipped and served the creature rather than the Creator, who is blessed forever.
Oddał ich na pastwę żądz swoich ciał, aby bezcześcili ciała między sobą. Ci, którzy zamienili prawdę Bożą na kłamstwo, którzy uwielbiają oraz służą stworzeniu, zamiast służyć Stworzycielowi, który jest błogosławiony na zawsze.
Amen. For this reason, God gave them over to vile passions.
Amen. Z tego powodu Bóg wydał ich na pastwę swoich namiętności.
For even their women exchanged the natural use for what is against nature.
Nawet kobiety zaniechały naturalnego współżycia na takie, które jest przeciwne naturze.
Likewise, also the men, leaving the natural use of the woman, burned in their lust for one another, men with men, committing what is shameful, and receiving in themselves the penalty of the error which was done.
Tak samo i mężczyźni zaniechali współżycia z kobietami i zapłonęli żądzą wobec siebie nawzajem. Mężczyźni popełniali ze sobą to, co jest wstydliwe i otrzymali sami w sobie zapłatę, która była należna za ich zboczenie.
And even as they did not like to retain God in their knowledge, he gave them over to a debased mind to do the things which are not fit.
A skoro im się nie spodobało zachowanie poznania Boga, wydał ich Bóg na pastwę wypaczonego umysłu, aby robili to, co nie wypada.
And being filled with all unrighteousness, sexual immorality, wickedness, covetousness, maliciousness, full of envy, murder, strife, deceitfulness, evil-mindedness, they are whisperers, backbiters, haters of God, violent, proud, boasters, inventors of evil things, disobedient to parents, undiscerning, untrustworthy, unloving, unforgiving, unmerciful, who knowing the righteous judgment of God, that those who practice such things are deserving of death, not only to do the same, but also approve those who practice the same.
Będąc napełnieni wszelką nieprawością, nierządem, przewrotnością, chciwością, złośliwością, pełni zazdrości, morderstwa, sporu, podstępu, złych obyczajów, plotkarze, oszczercy, nienawidzący Boga, zuchwali, pyszni, chełpliwi, wynalazcy złych rzeczy, nieposłuszni rodzicom, bezrozumni, niedotrzymujący słowa, bez naturalnej miłości, nieprzyjednani i bez miłosierdzia. Oni to poznawszy wyrok Boga, że ci, którzy robią takie rzeczy, są godni śmierci, nie tylko sami je robią, ale też pochwalają tych, którzy tak postępują. Ten fragment brzmi bardzo ostro.
Sounds harsh and unloving and unforgiving, and where's the mercy of God?
Brzmi jak fragment, w którym zupełnie nie ma Bożej miłości.
Listen to your response.
Zobaczcie, co jest napisane dalej.
Therefore you are O man, whoever you are who judge, for in whatever you judge another, you condemn yourself, for you who judge practice the same things.
Dlatego jesteś bez wymówki, człowieku, kimkolwiek jesteś, który osądzasz. W czym bowiem osądzasz drugiego, osądzasz samego siebie. Ponieważ ty, który osądzasz drugiego, robisz to samo.
That's what we're talking about, never ministering apart from love, because you're trying to adjust things in people's lives that they're dealing with their own.
Widzicie, dlatego właśnie nigdy nie możemy usługiwać poza miłością. Nie próbuj naprostowywać ludzi, jeżeli miłość ciebie w tym nie motywuje.
You follow me? And he goes on and he teaches.
Dalej w tym fragmencie naucza i mówi tak naprawdę do Kościoła.
He's actually talking to the church here. Here's the good news.
Zobaczcie, na czym polega dobra nowina.
Somebody we just read about here, if they come to their senses, if they repent, if they go, God, what was I thinking?
Taka osoba, o której właśnie przeczytaliśmy, jeżeli ona otrzeźwieje, jeżeli pokutuje, powie: Boże, tak bardzo marnuję swoje życie.
I've so thrown my life away. Would you have mercy on me? What's God do in this Instant.
Czy okażesz mi swoje miłosierdzie? Co w takiej sytuacji zrobi Bóg?
What's he do?
Momentalnie okaże jej miłosierdzie.
And they're no longer in that description, are they?
W momencie pokuty ta osoba przestaje należeć do grupy opisanej w pierwszym rozdziale.
But look at what men choose. Look how strong the Bible teaches that people have no excuse, that God is making himself known inside of people no matter what they're saying.
Zobaczcie jednak, co wybrał człowiek i jak mocno Pismo o tym naucza. Pismo mówi, że ludzie nie mają żadnej wymówki, ponieważ Bóg daje się poznać ludziom w ich wnętrzach, bez względu na to, co mówią.
Pride masks it. Self-righteousness and envy, murder, and all the stuff the fall of man talks around it and ignores it and suppresses it.
Maskuje to pycha oraz poczucie samosprawiedliwości. Wszystkie rzeczy wypływające z upadku człowieka uciszają tę prawdę.
You'd be amazed how much people that have the knowledge of truth and every day live against it and know it in their conscience.
Zdziwilibyście się, jak wielu ludzi zna prawdę, a jednak codziennie żyją przeciw niej.
And what happens is illicit desires, things, right?
Znają jednak ją w swoich sumieniach. Co następnie się dzieje?
He gives them over.
Bóg wydaje ludzi na pastwę ich pragnień.
He just gives them over to a debased mind. All of a sudden, like a brute beast, by sheer instinct, they walk into destruction.
Widzimy, że gdy to się dzieje, ludzie jak nierozumne zwierzęta idą prosto w zniszczenie.
And it's the peril of self-ruled, self-willed, self-instructed living apart from God.
Do tego prowadzi życie człowieka, który jest sam sobie panem i który sam siebie poucza. Jest to dowodem na to, że człowiek nie ma pojęcia, kim jest, jeżeli odetnie siebie od Boga.
And it shows that man has no sense of who he is apart from him. You see what I'm saying? Ministering that to people, sharing the creative value and love and the natural use of woman and man and the fruitful and all of that.
Dlatego właśnie musimy dzielić się z ludźmi prawdą. Musimy mówić o wartości człowieka oraz o prawidłowym rodzaju współżycia między kobietą a mężczyzną.
The reason a man has seed. Why does man have seed in his body?
Musimy mówić, dlaczego człowiek ma w sobie nasienie, dlaczego w jego ciele powstają plemniki, jeżeli miałby współżyć z drugim mężczyzną, którego nigdy nie jest w stanie zapłodnić.
Why does he have sperm cells in his body if he can't hang out with another man who he can never impregnate? It's just God.
Bóg stworzył nas z określonym celem.
Come on. He made us with a reason. There's reason to our creative value.
Istnieje powód dla naszej wartości.
We're not happenstance.
Nie jesteśmy przypadkiem i nie pochodzimy od małp.
We didn't evolve from monkeys. There's a reason women have a hymen in their body, their vaginal canal, a layer of skin.
Jest powód, dla którego kobiety mają błonę dziewiczą.
It's for the day they cut covenant with their man.
Jest ona tam przygotowana na dzień, w którym one wchodzą w przymierze ze swoim mężczyzną.
It's so that the man can go into her and inside of her, into the holy place,
Zostało to tak stworzone i skonstruowane, aby mężczyzna mógł wejść w kobietę do świętego miejsca, aby mógł przejść zewnętrzny dziedziniec.
past the outer court and the inner court. And she opens up, and he goes into her as far and close and intimate as a man could ever be with a woman.
Ona się otwiera przed nim, a on wchodzi w nią. Mężczyzna i kobieta są ze sobą tak blisko, łączą się w najbardziej intymnej chwili, jaka tylko jest możliwa do przeżycia.
And in the process, he breaks them. And there's a secretion of blood, and there's blood in the semen, and the two's blood mix, and they cut covenant.
Podczas przebicia błony dziewiczej wypływa krew. Krew jest obrazem przymierza.
Hymen never grows back.
Błona dziewicza nigdy nie odrasta.
It's intended as covenant.
Została stworzona dla przymierza.
It's there by God. We're made by God.
Została umieszczona tam przez Boga.
The hymen is a sign waiting for covenant, for the day you come into his fullness and his love, and you find love in another in that same Christ, and two come together forever.
Ona jest znakiem oczekiwania na zawarcie przymierza. Bóg chce, żebyś odnalazła miłość w Nim samym i następnie, żebyś odnalazła Chrystusa, tę samą miłość w innym mężczyźnie.
We're together. I am yours and you are mine.
On chce, żebyście zeszli się razem i żebyście połączyli się w wiecznym przymierzu.
And bang, there we are in that place.
And the covenant is cut, and the blood, the tissue breaks.
Aby zawrzeć przymierze, potrzebne jest cięcie, potrzebna jest krew.
It's Hebrews 10.
Mówi o tym 10 rozdział listu do Hebrajczyków, werset 19.
Through the sprinkling of blood and the veil, which is his flesh, we enter into the holy place of God in his tabernacle.
Mając więc, bracia, śmiałość, aby przez krew Jezusa wejść do najświętszego miejsca, drogą nową i żywą, którą zapoczątkował dla nas przez zasłonę, to jest przez swoje ciało.
It's a spiritual union and communion. Intimacy with a man and a woman is the flesh experience by the Spirit, and it's the closest thing to you communion with God that can ever be experienced.
Intymność między kobietą a mężczyzną jest obrazem miejsca intymności, w jakie możesz wejść z Bogiem w duchu.
Man and woman and woman and man, God and man and man and God.
Nie ma bliższej relacji fizycznej niż ta między kobietą a mężczyzną.
Through the sprinkling of blood and the veil of flesh, he passes out past the outer court into the holiest place through the blood and through the veil.
Mając więc, bracia, śmiałość, aby przez krew Jezusa wejść do najświętszego miejsca, drogą nową i żywą, którą zapoczątkował dla nas przez zasłonę, to jest przez swoje ciało.
It's intercourse between a man and a woman in communion and covenant with God.
Stosunek między kobietą a mężczyzną, którzy zawarli ze sobą przymierze, jest tajemnicą.
It's the same expression. It's a mystery. It's a mystery. God and Christ and the church and man and woman, and he makes it a parallel the whole way through.
Jest tajemnicą, która odnosi się do Boga, do Chrystusa i do Kościoła. To, w jaki sposób fizycznie została stworzona kobieta, jest alegorią rzeczywistości duchowej.
But it's the same.
To jest niesamowita tajemnica.
It's a great mystery.
W innym fragmencie Paweł porównuje relację kobiety i mężczyzny z relacją między Chrystusem a Kościołem.
He makes it Christ and the church and man and woman. Do you think God put the little tissue of skin in there by accident?
Czy myślicie, że ten mały fragment skóry powstał w kobiecie przez przypadek?
Do you think there's great purpose?
Czy Bóg umieścił go tam przypadkowo? Czy ma on określone bardzo ważne zadanie?
Now we've turned it into sexual desire, needing to find ourselves.
My ograniczyliśmy to przeżycie do seksualnego pożądania.
First kiss at 16. Did she kiss you?
Do 16 roku życia wszyscy już muszą mieć ze sobą swój pierwszy pocałunek.
Did he kiss you? Mothers, the girl coming home from the prom, did he kiss you?
Matki robią to swoim własnym córkom. Szesnastolatki wracają z balu, a matki pytają się, pocałował cię czy nie?
I'm in trouble.
Chyba mamy kłopoty. Te wszystkie elementy naszego ciała mają swój określony cel.
It's all that purpose. God created us for his glory and pleasure.
Bóg stworzył nas dla swojej chwały, dla swojej przyjemności i radości.
Can I be raw with this?
Czy wytrzymacie jeszcze jakoś?
Are you okay?
Czy mogę mówić z wami bezpośrednio?
You got young folks in here. You guys good? I'm feeling a little raw because that man language on school, growing up in school.
Wiem, że są pośród nas młode osoby, ale ze względu na to, że poruszyliśmy język mężczyzn, którym oni porozumiewają się między sobą, mam wrażenie, że muszę być bezpośredni.
Did you pop the cherry?
I jak tam, otworzyłeś jej wisienkę czy nie?
Whoa, dude. God have mercy.
Boże, miej nad nami miłosierdzie.
That's not a day to rejoice.
Dzień, w którym to się dzieje, nie jest dniem, w którym mamy się z tego cieszyć. To jest dzień, w którym ty, nie mając odpowiedniego zrozumienia, oddajesz coś, co otrzymałaś od Boga i co ma ogromną wartość.
That's a day that you, without understanding, give up something God gave you that has great purpose. So if you did that, you're not condemned.
Jeśli to zrobiłaś, nie jesteś potępiona.
It's not over for you. I can preach this boldly.
Jestem w stanie głosić to bardzo odważnie.
It doesn't condemn you.
Nie jesteś tym potępiona, ale to oznacza, że musisz zacząć szanować siebie od dzisiaj.
It causes you to pick up honor right now and see the value of your life now that you understand.
Musisz zacząć widzieć wartość swojego życia. Tak, abyś już nigdy sama przed sobą nie obniżała swojej wartości.
And never devalue yourself. And live for that true union and communion one with another in it.
Tak, abyś żyła dla nagrody, którą jest jedność i intymność z drugim człowiekiem w przymierzu z Chrystusem.
God taught me this in my life.
Bóg nauczył mnie czegoś w moim życiu i to była niesamowita rzecz.
It was an amazing thing. Was absolutely obliterated by the holiness of
Popęd seksualny w moim życiu został całkowicie zniszczony poprzez świętość prawdy, o której wam teraz mówię.
And I wasn't no longer a man in need.
Przestałem już być mężczyzną, który ma potrzebę i mówi, no kochanie, już 3 dni minęły.
Hey, honey, it's been 3 days. Because I love, not need.
Dlaczego? Ponieważ ja kocham, a nie potrzebuję.
<sighs> I've never read a book on sexual intimacy in the Christian life.
Nigdy nie przeczytałem chrześcijańskiej książki na temat seksualności, która byłaby choć trochę blisko prawdy na ten temat.
It's all the world made Christian.
Te wszystkie książki napisane są chrześcijańskim językiem, ale nauczają świata.
Christian language tied around it. It's the same needs, same desires.
Nauczają o tych samych potrzebach, o tych samych pragnieniach.
I've never read a Christian book that's even close to the truth of sexuality.
Nigdy nie przeczytałem chrześcijańskiej książki, która choć trochę leżałaby obok prawdy na temat naszej seksualności.
It's not even about an orgasm. It's about oneness in his presence, profuseness of love.
Stosunek nie jest po to, żeby osiągnąć orgazm. Jest po to, aby w jego obecności doświadczać jedności ze sobą.
It's unexplainable. The chuppah like under the chuppah that they married under and that they consummated their wedding under, representing the covering of the presence of God.
W żydowskiej tradycji małżeństwo było konsumowane pod baldachimem. Całe łoże było przykryte baldachimem. Symbolizowało to bycie okrytym Bożą obecnością.
Why does he say don't defile the marriage bed?
Dlaczego jest napisane, że nie mamy bezcześcić łoża małżeńskiego?
What does it mean? Don't bring the neighbor in?
Czy oznacza to, że nie mamy do naszego domu przynosić sąsiadki?
Of course not. But it means don't bring the flesh in. You live in the Spirit.
Oczywiście, że tak, ale oznacza to coś większego.
It's not time to take up Jesus and roll in the hay.
Oznacza to życie według ducha przez cały czas.
Because I need you, honey.
Łóżko to nie jest miejsce, w którym mamy zewlekać z siebie Chrystusa.
Hey, your body's not your own, remember?
To nie jest miejsce, w którym mamy mówić, no, słoneczko, przecież jesteśmy jedno i twoje ciało należy do mnie.
It's holy.
Seks jest święty.
It's an I love you thing and a trusting and love and a giving of yourself to one another.
Jest miejscem, w którym wyrażamy miłość. Miejscem, w którym oddajemy siebie sobie nawzajem.
The woman opens herself up to that love in the total place of covering and embrace, and God revealed security and already understanding her beauty and value.
Kobieta otwiera się na tę miłość w miejscu całkowitego okrycia, w miejscu, w którym czuje się całkowicie bezpiecznie, w miejscu, w którym całkowicie rozumie swoją wartość oraz piękno.
And she opens herself up, and the man in that love, the two are in that love, the two are one.
W tym momencie kobieta i mężczyzna stają się jedno.
It's the most holy thing on the planet.
Jest to najbardziej święty moment na tej planecie. Jeżeli chodzi o relacje dwóch ludzi, a my zamieniliśmy to na popęd seksualny.
And we've turned it into sexual desire. Preachers preach that God gave us our sex drive.
Kaznodzieje głoszą, że to Bóg dał nam nasz popęd seksualny.
It's the grossest error ever preached from the pulpit.
Jest to najbardziej obrzydliwe zwiedzenie, jakie głosi się z kazalnic.
Sex drive came from man's fall and selfishness, and now he needs a woman to feel like a man.
Popęd seksualny pochodzi z upadku człowieka i z egoizmu człowieka. Dlatego on potrzebuje kobiety, aby poczuć się mężczyzną.
It's the biggest lie from hell.
Jest to największym kłamstwem, które pochodzi prosto z piekła.
God didn't make woman because Adam had an erection and had nowhere to put it.
Bóg nie stworzył kobiety, ponieważ Adam miał erekcję i nie miał co z tym zrobić.
God made woman because man was profuse in love.
Bóg stworzył kobietę, ponieważ człowiek był całkowicie okryty miłością.
He made woman to receive the beauty of that love in holiness.
Stworzył kobietę do tego, żeby przyjmowało piękno tej miłości i aby miało to miejsce w świętości.
And the two become one and multiply and cover the earth in that truth.
Stworzył ją po to, żeby człowiek się pomnażał i okrył całą ziemię tą prawdą.
Not hurt and abuse and sleep with you tonight and curse you tomorrow.
Nie stworzył jej po to, żeby człowiek przespał się z nią dzisiaj, po to, aby jutro ją przekląć.
Sleep with you tonight and tell you how beautiful you are and how much I love you, and then argue where we're going to eat tomorrow and have attitude why we're eating because I didn't get my choice.
Kobieta nie jest stworzona po to, żeby mówić jej, jak bardzo się ją kocha wieczorem, tylko po to, żeby następnego dnia kłócić się na tematy wyboru restauracji.
And tonight, I hope we get over this because I'm all for it, but I'm hoping we can get it on.
No kochanie, mam nadzieję, że zdążymy się jeszcze jakoś pojednać po tej kłótni. No bo wiesz, chciałbym jeszcze dzisiaj z tobą coś pobaraszkować.
I'm being very explicit and on purpose.
Wiem, że jestem teraz bardzo bezpośredni, ale robię to celowo.
We've been taught that for our whole life, and it isn't even close.
Jesteśmy nauczani tego przez całe nasze życie. To nawet nie leży obok prawdy.
And every Christian sex book I've ever read is the world masked with Christian language.
Każda chrześcijańska książka na temat seksu, jaką kiedykolwiek przeczytałem, to świat napisany chrześcijańską nomenklaturą.
In need, sexual.
Są pełne potrzeby oraz popędu seksualnego.
To know the love of Christ is to be filled with all the fullness of God.
Być wypełnionym miłością Chrystusa to znaczy być wypełniony całą pełnią Bożą.
You can't find need there.
W Bożej pełni nie znajdziesz potrzeby.
True?
Prawda?
All the fullness of God.
Być wypełnionym całą pełnią Boga.
The word means a house with no empty room.
To słowo oznacza dom, w którym nie ma pustych pokoi.
Young ladies, you don't need a boy to like you to feel worthy.
Młode dziewczyny, nie potrzebujecie chłopaka, który was lubi, abyście czuły się wartościowe.
You need to know Jesus paid the price for your life.
Potrzebujecie wiedzieć, że Jezus zapłacił cenę za wasze życie i to sprawia, że jesteście wartościowe.
It makes you worthy. You're worth the blood of Jesus. The truth about you is first found in Christ and can only be expressed through that with the or there's already a bunch of other muddy stuff in the way.
Jesteście warte krwi Jezusa. Prawdę na swój temat odnajdziecie w Jego ofierze. Dopiero rozumiejąc tę prawdę, jesteś w stanie prawidłowo funkcjonować z innymi ludźmi.
And then we have to try to heal through that and get right through that.
W innym przypadku pogubisz się.
And we jump the cart ahead of the horse, and then we reduce certain things.
Właśnie dlatego w Kościele potrzebujemy tak wiele uzdrowienia emocjonalnego.
We take to, well, God will forgive us, and and we learn to compromise and never really with unveiled face really draw close enough to truth to ever be free.
Dlatego wymyślamy tak wiele wymówek. Mówimy, no Bóg nam wybaczy. Uczymy się życia w kompromisie. Nie przychodzimy z odsłoniętą twarzą do tego, który jest prawdą, do tego, który jedynie może nas prawdziwie uwolnić.
When are we willing to pay the price of our life and not be distracted by things that are selling us short?
Czy naprawdę chcemy oddać Mu całe nasze życie? Czy naprawdę nie chcemy dać się rozproszyć rzeczom, które umniejszają naszą wartość?
It's the hardest thing, we think, for the youngsters because they're first growing up, they're attracted to the other sex, and when you hold the hand, watch this, when you hold the hand, I can do this and be very clean with this.
Wydaje nam się, że jest to takie trudne dla młodych osób. Emocje związane ze złapaniem się za rękę w wieku 14-15 lat są niewyobrażalne.
When you're 14, 15, and all of a sudden they're holding your hand, the emotions that are involved in that are ridiculous. The mind and the spinning, and you're at a movie, and he slides in and takes your hand, and it's ridiculous.
Jesteście sobie w kinie na jakimś filmie. Nagle on chwyta twoją rękę. Emocje, które cię wypełniają, są nieprawdopodobne.
And you're 15, and it's real.
Masz dopiero 15 lat i jest to tak prawdziwe.
And it's like,
Czujesz się, jakby to był najwspanialszy moment twojego życia.
I'm being real.
Mówię prawdę czy nie? Na takich momentach budujemy swoje życie, na tym bazujemy nasze filmy i akceptujemy to jako coś normalnego.
Build on this stuff, and we write movies on this stuff, and we accept it as normal. The Bible says it is not good that a man touch a woman.
A Biblia mówi, niedobrze jest człowiekowi dotykać kobiety.
Did I just sin? Am I in sin?
Zobaczcie, ja ją teraz dotykam.
Am I in sin right now?
Czy to oznacza, że teraz grzeszę?
It is not good that a man touch a woman.
Przecież jest napisane, że nie jest dobrem, aby mężczyzna dotykał kobiety.
He means with desire.
Nie, on ma na myśli dotyk, który jest spowodowany pragnieniem.
How do you hold her hand at 15?
Co sprawia, że chwytasz 15-latkę za rękę?
How do you kiss her on the lips at 17 and not have desire if Christ isn't the dominating factor in your life?
Co sprawia, że całujesz ją, jak ma 17 lat? Jest to tylko i wyłącznie twoje pragnienie. Nie robiłbyś tego, gdyby Chrystus był głównym czynnikiem napędzającym twoje życie.
Come on, we're getting real on this thing.
Mówimy teraz naprawdę szczerze i otwarcie.
I don't know if you're ready for it, but it's still the truth.
Nie wiem, czy jesteście na to gotowi, ale taka jest prawda. Ten temat wywołuje we mnie tak wiele emocji, że nawet nie wiem, co z nimi zrobić.
I got so much emotion and I'm so overwhelmed right now. I don't even know how we got here, how we got here.
Nie wiem w ogóle, jak zeszliśmy na ten temat. Zeszliśmy na niego przez temat homoseksualności. Aha, więc to jest twoja wina.
Susan, cast her out of school and never let her come back.
Wywalcie Susan ze szkoły z efektem natychmiastowym.
Send her into the wilderness.
Nie pozwólcie jej nigdy wrócić.
Put everyone's sins around her neck.
Wyrzućcie ją w dżungli bez kompasu.
Go.
I love you.
Kocham cię.
<laughs> Stone her.
Zobaczcie na nią, mówi, proszę, ukamienujcie mnie.
Just stone me. Stone me. I paid the price of my life to get the truth into the school.
Zobaczcie, ona mówi, ukamienujcie mnie. Zapłaciłam swoim życiem, aby przekazać prawdę na tej szkole.
You can kill me. I've given my life.
Możecie mnie teraz zabić.
<laughs> If my question provoked truth, so be it.
Jeżeli moje pytanie sprawiło, że zaczęto głosić prawdę, to ja chcę móc za to umrzeć.
I'm going to die. But so be it. See how lighthearted God's letting me get right now?
Widzicie, Bóg teraz pozwala mi wyładować emocje.
Because I'm about undone.
Już nie mogę tego unieść.
That's how he's so good.
On jest tak dobry.
You have no idea how serious I am about what I'm trying to And it's hard for me to even sometimes because it's so real.
Nie macie pojęcia, jak poważnie traktuję temat, o którym teraz głosiłem. Czasem trudno mi na ten temat głosić, ponieważ jest on dla mnie tak prawdziwy.
And I have seen this thing.
Ja widziałem, jak to działa.
Well, what I'm saying is it's look, it's not good that man touch a woman.
Jest napisane, nie jest dobrze, aby mężczyzna dotykał kobietę.
That's in your Bible.
To jest w waszych Bibliach. Ale my mamy potrzeby w naszym życiu, dlatego zbliżamy się do siebie.
But we have need in life, so we have to get close, and it means so much, and we call it expression.
Znaczy dla nas to tak dużo.
But I'll tell you what, if we were humble, especially us older folks, and us 20-year-old up, even early, late teens up, we'd be honest.
Ale wiecie co, gdybyśmy byli naprawdę pokorni, zwłaszcza my, starsi, ci, którzy już są po dwudziestce, nawet niektórzy nastolatkowie zaliczaliby się do tej grupy.
One touch leads to another touch.
Gdybyśmy byli szczerzy, przyznalibyśmy, że każdy dotyk prowadzi do kolejnego dotyku.
Closeness leads to more closeness, leads to more closeness. And all of a sudden, it's not good enough.
Jakakolwiek bliskość prowadzi do kolejnej bliskości.
It has to be more expressed and more intense. And next thing you know, we're fighting, trying not to cross lines that we want to cross, but no, we shouldn't cross.
Po pewnym czasie jedna rzecz już nam nie wystarcza. Po pewnym czasie walczymy, aby nie przekroczyć granic, które chcemy przekroczyć, ale wiemy, że nie powinniśmy. I się kręcimy w kółko.
It's this whole cycle. But we accept it as what?
Akceptujemy jednak, że to jest zupełnie normalne.
The way it is for everybody.
Przecież każdy tak robi. Ja jeszcze mam pytanie.
Oh, you're a bold woman.
Jesteś naprawdę odważną kobietą.
Class, get your stones.
Wszyscy, kamienie w dłoń.
Because depending on this question, I might say,
To, czy zostaniesz ukamienowana, czy nie, zależy od twojego pytania. Także dobrze się zastanów.
<laughs> I'm having fun.
Żartuję, wiesz o tym. Żartuję, nie boję się twojego pytania, ale jestem naprawdę zestresowany.
But I am nervous. You have no idea how nervous I am.
Nie macie pojęcia, jak teraz jestem zestresowany.
Oh, I am? There's no way around it.
Nie bój się, nie musisz być zestresowany.
I'm already.
I don't know how to pray because I homeschool my children, and I wanted so badly
Nie wiem, w jaki sposób się modlić. Wychowuję moje dzieci w domu. Tak bardzo pragnę wychować ich na ludzi, jakich właśnie opisywałeś.
to raise them to be like you said. I didn't want
Nie chciałam, żeby moje dzieci całowały się.
I understand.
to be
Chciałam, żeby żyły w czystości. Bardzo dobrze mieć takie pragnienie jako mama.
Well, it's good to have that desire, Mom. I understand. But they can't drive your
Ale twoje dzieci nie mogą żyć na podstawie twojej wiary.
reclaim what has been.
Did you have, what I'm sharing right now, did you have the understanding of what I'm saying?
Czy ty miałaś wcześniej zrozumienie tego, o czym teraz mówię?
See? Who's had the understanding of what I'm
Kto z was miał zrozumienie
I had
saying?
tego, o czym teraz wam mówię?
What young lady
know how to court,
Powiedzcie mi, która
in this,
stay with God.
z młodych
watch this. What young lady grew up going, wow, I just learned I have a hymen.
dziewczyn, dorastając, pomyślała sobie w którymś momencie: właśnie dowiedziałam się, że mam błonę dziewiczą.
Wow, I see prophetically that that is the sign of God for covenant one day.
Dzięki proroczemu wejrzeniu widzę, że jest to Boża alegoria przymierza.
Da, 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 and what a covenant, blood, blood.
Oznacza to, że pewnego dnia wejdę w przymierze z pewnym mężczyzną.
We're going to be one forever.
Przymierze zostanie przypieczętowane krwią i będę z nim jedno na zawsze.
This is something to the help of God, because there is someone in line for my life, one man to be with forever till I die.
To oznacza, że jest ktoś, kto na mnie czeka w mojej przyszłości. Oznacza to, że jest jeden mężczyzna, któremu jestem przeznaczona i z którym spędzę życie.
Who grew up with that?
Kto dorastał, myśląc w ten sposób?
You did.
Ty myślałaś tak.
Yeah, that doesn't surprise me.
Zupełnie mnie to nie zaskoczyło. Twoja mama jest cudowna.
Your mom is so good. I want to hug her now.
Bardzo chcę ją teraz przytulić.
But see, she had that.
Widzicie, ona dorastała z tym zrozumieniem.
Her mom had that.
Jej mama je posiadała.
That's no guarantee. No, I'm no suggestion.
Nie oznacza to jednak, bez żadnych aluzji co do ciebie, nie oznacza to, że ona pójdzie za tym, co jej mama jej powiedziała.
That's no guarantee that Olivia, just because mom knows that imparts that, Olivia's going to go, yes, Mom, and live that and fulfill that.
Nie oznacza to, że wiedząc o tym przeznaczeniu wypełni je.
But it's right for mom to what?
Mimo to zadaniem jej
Teach and impart. At the same time, when we teach and impart that, we have to understand that sometimes people do what people sometimes they don't go close enough to God and get the security and strength in God that they're to have.
Kiedy nauczamy innych tych prawd, musimy rozumieć, że ludzie czasem zrobią to, co chcą. Jeżeli nie pójdą za Bogiem, jeżeli nie będą z Nim blisko, okaże się, że w sytuacji słabości ulegną jakiejś pokusie.
And then all of a sudden they find themselves in weakness instead of strength, and they cross the line that you prepared them to never cross.
Zrobią to mimo to, że mówiłeś im, że mają tego nie robić.
And we also have to be just as godly parents then to jump in right there and rescue and restore and encourage and move forward and hey and yay, and you see what I mean?
W takiej sytuacji również musimy okazać się rodzicami, którzy idą za Bogiem. Musimy wtedy nasze dziecko wyciągnąć z tego bagna, uratować je, zachęcić do tego, żeby iść za Bogiem i nie iść już w stronę grzechu.
But most of us, it's in ignorance.
Większość z nas jednak żyje w ignorancji.
Most of us, we're surrounded. Guys, I've learned that the average Christian is in such need of entertainment.
Wiecie, z doświadczenia zobaczyłem, że przeciętny chrześcijanin jest tak spragniony rozrywki, że jest w stanie oglądać jakikolwiek film, o ile wszyscy inni również go oglądają z nim.
They are mesmerized by the world. They don't care what's in the movie. If everybody's watching it, they got to watch it because everybody's watching it. It doesn't matter if they're fornicating.
Nie ma dla niego znaczenia, czy w tym filmie jest pokazana nieczystość seksualna.
And I'm not cool with that.
Mi się to nie podoba.
How's that on tape?
Nie powiem, że to jest w porządku i nie mam problemu z tym, że to się nagrywa.
I'm not cool with that.
Nie zgadzam się na coś takiego.
You're being entertained by what Jesus gave his life to forgive us of.
Bawi ciebie oglądanie tego, za co Jezus umierał, żeby móc ludziom to przebaczyć.
Oh, I'm getting there now.
Widzę, że dociera to do kilku z was.
In fact, I don't need too much cheering because I'm really getting there.
Nie potrzebuję teraz waszej zachęty.
<laughs> And it's not legalistic what I'm saying.
To, co mówię, zupełnie nie jest legalistyczne.
Come on, it's just real.
Po prostu to jest prawdziwe.
If our hearts are changed, our minds have to change.
Jeżeli nasze serca się zmieniły, to zmienić również muszą się nasze pragnienia oraz umysły.
Our desires have to change. It shows that there's some incompleteness in us.
Jeżeli nam to nie przeszkadza, oznacza to, że mamy jakieś braki.
It shows that we're saying the right things and in the right arenas, but we're not doing this enough to absolutely be transformed, to look through new eyes.
Oznacza to, że wiemy, co powiedzieć w danej sytuacji, ale nie jesteśmy z Bogiem wystarczająco sam na sam, aby być przemienianym na Jego obraz i podobieństwo.
And all of a sudden, I'm drawn to something that actually should make me cry.
W takiej sytuacji mogę być pociągany do czegoś, co powinno sprawiać, że chce mi się płakać.
I'm enticed by something that there's no life in.
Pociąga mnie coś, w czym zupełnie nie ma żadnego życia.
And it allows me to kind of live both worlds.
W ten sposób jakoś daję radę żyć w obydwu światach.
And the way that seems right to man's taste, very alive in my life, even though I'm saying I'm pursuing spiritual truth.
Droga, która wydaje się być słuszna człowiekowi, nadal jest żywa w moim życiu, mimo to, że ustami wyznaję, iż poszukuję duchowych prawd.
And I'm telling you, it gets in your eye gate, your emotion, and that movie line is strategically written by Hollywood
Przechodząc przez bramy twoich oczu, dociera to do twoich emocji. Mówię wam, te filmy są strategicznie pisane w ten sposób przez Hollywood. Powiedzcie sobie sami, kto za tym wszystkim stoi.
to capture you, to prey on every one of your weaknesses and insecurities.
Jest to pisane w ten sposób, żeby ciebie złapać i zachwycić. Filmy wykorzystują wszystkie słabe punkty twojej emocjonalności.
And she found the right man, and they're working this thing closer together, and they haven't gotten alone yet, and they sure wish they could be, and they're looking at each other a certain way, and all of a sudden it is so built up and so at the end, so just hyped and so, whoa, boom.
Och, ona znalazła tego wybranego. Pracują razem. Jeszcze sobie niczego nie powiedzieli, ale już rzucają sobie spojrzenia. Akcja się kręci i jest nabudowywana. Jedna akcja za drugą. Emocje sięgają zenitu i na końcu następuje miłosna scena. A ty oglądasz to z rozdziawioną buzią.
And then that thing plants in your little heart.
Oglądanie takich rzeczy zaszczepia coś w twoim sercu.
And all of a sudden you're looking at it, and all of a sudden you wish you could just
Nagle okazuje się, że szukasz dokładnie tego samego doświadczenia. Myślisz sobie, och, gdybym mógł doświadczyć tego samego.
it just sets you up.
Napełnianie się takimi treściami przygotowuje cię do poszukiwania w twoim życiu tego samego.
Follow after that need. Think about it. It's not good for a man to touch a woman.
Jest napisane, nie jest dobre, aby mężczyzna dotykał kobiety.
Am I sinning?
Czy ja teraz grzeszę?
You look it up.
Przeczytajcie sobie ten fragment w piśmie.
See if I'm right. It means refusal.
Zobaczycie, czy mam rację, czy nie. Oznacza on dotknięcie kobiety pod wpływem pragnienia.
You take a young 18-year-old man, an 18-year-old.
Wyobraźcie sobie, że młody mężczyzna, 30-letni, traci żonę w jakimś wypadku.
You take a 30-year-old who lost his wife to a tragic accident and knew what it was like to be with his wife or having her, but his wife walked out on him, and he feels alone.
Wie, jak to jest mieć żonę przy sobie. Wie, jak to jest budzić się przy niej i zasypiać. Czuje się teraz naprawdę samotny.
And he knows what it is to be in bed with her and have security and have her with him.
Zna poczucie bezpieczeństwa, jakie wynika z życia z drugą osobą.
And all of a sudden he's in a relationship.
Dlatego bardzo szybko wchodzi w jakąś nową relację.
All of a sudden he's holding her hand, and all of a sudden she's starting to meet the needs that he used to get with her and has the same desires he used to have.
Zaczyna trzymać tę nową dziewczynę za rękę. Zaczyna się z nią całować. Ma wobec niej takie same pragnienia jak wobec swojej żony.
And all of a sudden they're not even married. They've only been together a month.
Są ze sobą tylko od miesiąca.
But now he's kissing her, and all of a sudden she becomes the fill for everything he's lost and is lacking.
Ona staje się źródłem zaspokojenia jego potrzeb.
And it's not good for a man to touch a woman.
A jest napisane, nie jest dobrym, żeby mężczyzna dotykał kobiety, ponieważ jeżeli nie jesteś w Chrystusie i jeżeli nie jesteś w przymierzu z tą kobietą, to nasze ciała nie są w stanie poradzić sobie z pragnieniami i emocjami.
Why? Because unless you are fully in Christ and in a complete place and in covenant, our flesh doesn't handle that. How do you touch lips with desire for a person as far as you maybe feel like you like them or love them, touch lips without desire?
Czy chcesz mi powiedzieć, że pocałowanie osoby, którą lubisz albo nawet myślisz, że kochasz, jest możliwe bez pragnienia?
That's why you're touching lips?
Całujesz, ponieważ pragniesz.
Can I, come on, is it okay if we just get out of denial?
Czy my możemy w końcu przestać się oszukiwać?
Come on, get real with me.
Proszę, nie oszukujcie mnie.
In a new relationship, we're so into the dating, and we're not called to test drive cars till we find one we like.
Zobaczcie, jak bardzo jesteśmy zaangażowani w randkowanie. Nie jesteśmy powołani do tego, żeby testować siebie nawzajem jak samochody, aby wybrać, co nam się podoba.
How in a new relationship, when you start getting that feely, touchy, emotional place, especially lip stuff, how is it possible to do that and not have desire?
Powiedzcie mi, jak to jest możliwe, żeby zaczynać nową relację, znaleźć się w miejscu emocjonalnym, w miejscu, w którym zaczynasz kogoś dotykać, a już zwłaszcza całować i jednocześnie nie pragnąć tej osoby?
In the old covenants,
To, w jaki sposób odgrywało się to w żydowskiej kulturze, jest naprawdę piękne.
cultures, especially Jewish, it's beautiful. You ought to see the Jewish culture of marriage and wedding.
Wspaniale by było, jakbyście mogli zobaczyć ślub w żydowskiej kulturze.
I know you know all about
Zdaję sobie sprawę, że ty wszystko o tym wiesz.
it. I mean, they come.
Przychodzi mężczyzna.
He sets his eye on that woman. He commits that I'll come back.
Kobieta podoba mu się. On ją wybiera i mówi: wrócę po ciebie.
It's actually, you can find it all through the rapture in Christ and the church.
Przecież to samo widzimy w powrocie Chrystusa i w pochwyceniu.
The whole Jewish wedding tradition can be found in the whole rapture of the church and Christ coming back for his bride.
Alegoria żydowskiej tradycji małżeństwa w swojej całej okazałości jest widoczna w powtórnym przyjściu Chrystusa po swoją oblubienicę.
It's amazing.
To jest niesamowite.
He comes and he gives her all these gifts, and they literally sign this thing, and he goes away, and then he comes back at a point in time, and she's not even expecting, but she's made herself ready.
On przychodzi i obsypuje ją darami. Oni dosłownie podpisywali dokument. Następnie on odchodzi na pewien czas. Ona nie wie, kiedy on po nią powróci, ale przez ten cały czas jest gotowa na jego powrót.
And she's Set her heart on him, and she keeps herself, and they veil her.
Kobieta myśli o nim, przygotowuje swoje serce na niego.
They put a veil over her, and it's a sign, it's a certain veil that says she's taken, she's committed, she's betrothed.
Jej twarz jest zasłonięta. Jest to znak, który oznacza, że ona jest już zajęta. Ona została zaręczona.
And usually in the middle of the night, he would come with an entourage and trumpets, and he'd come to,
Zazwyczaj przychodził on w nocy. Miał ze sobą cały orszak. Orszak grał na trąbkach. Przychodził, aby stać się z nią jedno.
and she was found ready and waiting.
A ona była przez ten cały czas gotowa i czekała na niego.
Committed.
Czekała, całkowicie mu oddana.
Not, boy, he's been gone for a whole year.
Nie mówiła sobie, no nie ma go już cały rok.
I'm really itching here, man. I have a lot of guys looking at me, and I'm feeling like I'm looking pretty good right now.
Przecież tylu gości jest mną zainteresowanych. Mnie już pociąga to małżeństwo, ja chyba wybiorę sobie kogoś innego.
<laughs> I'm just being real.
Mówię z wami otwarcie.
Come on. Okay. Where did this come from?
Powiedzcie mi, skąd się to wzięło?
Old wedding tradition, culture, especially Jewish culture, we get a lot from.
Wywodzi się to z żydowskiej kultury.
So the bride's coming down.
Gdy do kościoła wchodzi panna młoda, ma zakrytą twarz.
She's got a veil on her face. Dad, we already went through this earlier. See, I was being set up and didn't even know it. I'm always
Kiedy schodzimy na takie tematy, ja zawsze przedłużam kazanie. I tym razem też tak jest.
I'm always late. I got to finish this one thought.
Muszę skończyć jeszcze tylko tą jedną myśl.
I'm way late. I just realized, no, I can't keep going.
Nie, nie mogę dalej mówić, już jestem spóźniony.
I'm late. It's past 12. And the video side, Josh and I.
Namieszam tylko chłopakom od nagrywania.
But they get down there and watch this.
Chcę jednak, żebyście jednak usłyszeli jedną rzecz.
And I'm just walking on mercy right now.
Pamiętajcie, że słyszycie to tylko dzięki miłosierdziu Josha, który mnie kocha i nie przerywa mi.
Because Josh, the dad, what's he do?
Co robi ojciec? Podnosi zasłonę, która była na jej twarzy.
Unveils her face because her face has been covered.
Dlaczego? Ponieważ wcześniej była cały czas zakryta.
She's under the authority of daddy. She's under the covering of daddy.
Cały czas była pod autorytetem swojego ojca.
Daddy's giving his little girl to this man who he's in faith to give.
Tatuś oddaje swoją małą córeczkę. Robi to przez wiarę.
I'm going to give my little girl to you to be her husband, to care for her, to protect her, to be in her life what I've been in.
Oddaje jakiemuś człowiekowi swoją córeczkę i mówi: oddaję ci moją córkę za żonę. Chcę, żebyś dbał o nią, żebyś ją chronił, żebyś przejął rolę, którą ja sprawowałem w jej życiu.
There's beauty here. He unveils her face.
W tym jest niesamowite piękno.
The preacher, boom, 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 vows.
Następnie pastor albo ksiądz wykonuje swoje zadanie.
You are now man, and I pronounce you man and wife.
Para młoda składa swoje przysięgi i nadchodzi ten moment.
Watch what he says. Watch what he says.
Ogłaszam was mężem i żoną.
It's in every wedding you've ever been to.
Ten moment miał miejsce na każdym ślubie, na jakim kiedykolwiek byliście.
You may watch.
A teraz możesz pocałować pannę młodą.
You may now. Uh-oh, whoa, back up.
Musimy się cofnąć, bo chyba nie załapaliście.
You guys are missing it. You may now kiss her,
Teraz możesz pocałować pannę młodą. Co to oznacza?
which means you haven't yet.
Że jeszcze tego nie zrobiłeś. Do tego momentu była zakryta.
She was veiled, remember? Why are we so religious?
Dlaczego jesteśmy aż tak religijni?
We say we're not, but we are.
Mówimy, że nie jesteśmy, ale jesteśmy.
Kissing, slopping all up, crossing lines, repenting, crying, putting our souls through hell in a relationship.
Całujemy się, ślinimy się po sobie, przekraczamy wszystkie granice, potem pokutujemy.
Then we get married and we do the whole veil thing because it's tradition.
Pozwalamy naszej duszy, żeby przechodziła przez piekło, a następnie przechodzimy przez tę akcję z zasłoną na twarzy, tylko dlatego, ponieważ jest to tradycją.
And Daddy rolls it up.
Tatuś uśmiechając się podnosi ją z twarzy swojej córki.
I'm not being mean, I'm being real.
Nie chcę być niemiły mówiąc to, ale po prostu chcę mówić prawdę.
Being religious and saying we're not.
To jest religijność.
I'm telling you, a young lady's never been kissed.
Kiedy panna młoda nigdy wcześniej się nie całowała, historia tego pokazywana jest w telewizji, pisane są artykuły.
It's all on the teen shows, TV shows. I mean, I even saw some things on this channel my little granddaughter wanted to watch, and they have bigger kids stuff on it.
Na jednym kanale, na którym zazwyczaj lecą bajki, moja wnuczka chciała obejrzeć sobie SpongeBoba.
She wanted SpongeBob, some little square sponge dude that is absolutely hilariously goofy and nuts.
Chciała pooglądać tego gościa, co wygląda jak gąbka. On jest niesamowicie śmieszny i głupi.
It's crazy. And it's just crazy.
Ta bajka jest szalona.
God, SpongeBob.
SpongeBob. Boże, miej miłosierdzie.
God have mercy. And they show these other shows, and it's all about relationships and kissing and ooh and ah, and they're teenagers, and it's all about the teen world, and then you get pressed into that mold, and it becomes your fantasy, your desire, your need.
Po bajkach lecą różne programy, które mówią o relacjach, o całowaniu się. To jest kanał dla nastolatków. Wszystko kręci się wokół świata nastolatków. Oglądając to, jesteś kształtowany. Ta fantazja i te pragnienia stają się twoimi.
And it becomes totally normal and kosher and acceptable.
Staje się to wszystko dla ciebie zupełnie normalne i akceptowalne.
And if it's not your reality, you're a geek.
Jeżeli nie jest, to jesteś jakiś dziwny. Naprawdę już jestem spóźniony i przeciągnąłem was.
I'm way late. I hope my guys stand to your feet. I am so late.
Proszę was, żebyście wstali.
I don't know what happened.
Nie wiem, co się właśnie stało, no ale tak wygląda ta szkoła.
This is school. I might not even come tomorrow. I just might have to recover.